Kocham pierwszy sezon Arcane i z tego, co wiem, to nie tylko ja. To było najlepsze dzieło sztuki w ostatnim okresie, które połączyło wszystkich. I każdy zgodził się, że siedzi. Slapował mocniej niż ja twoją matkę. Co? Na pewno potem, jak już cały sezon wyjdzie, będę chciał zabrać się za analizę całego Arcane. Scena po scenie. Ten serial jest tak wspaniale napisany i zanimowany. Twórcy wpadli na tak genialne pomysły, że można tam opowiadać więcej, niż Arcane ma długości. Ale tu przechodzimy do sezonu drugiego. I dlaczego się o niego martwię? Otóż wiecie, że pierwszy akt pierwszego sezonu to była bomba. <laughs> A pierwszy akt w drugim sezonie to w rzeczywistości setup do następnych odcinków. Bo zanim zobaczymy, co robią te wszystkie postacie po ataku, zanim poznamy parę nowych postaci, to już fabuła musi biec do przodu, bo minął cały odcinek. I nie mówię, że sceny reaktywne są złe. Są bardzo potrzebne. Ale wydaje mi się, że było ich za dużo. Tutaj największym minusem jest pacing. To, jak wszystko się raz śpieszy, raz spowalnia. To widać dobrze w paru przykładach, ale nie chciałbym mówić o spoilerach w ten sam dzień, co wyszły pierwsze trzy odcinki. Bo jakby nie patrząc, to jest świetne, to nadal jest Arcane, ale nie dało się wejść wyżej niż pierwszy sezon. Twórcy musieli spaść. Albo co najwyżej dostarczyć widzom coś na równym poziomie. Brakuje mi też w nim strasznie takich wielkich momentów, niekoniecznie bombowych, <laughs> tylko charakteru. Mamy tutaj chemię między postaciami, oczywiście, ale nic wielkiego. Jest tu też dużo goofy scen, które mają pewnie polepszyć humor po tragedii. Nie ma tutaj zdrady, żalu, nienawiści w takim stopniu, w jakim były sezon wcześniej. Wszyscy wydają się przez całe trzy odcinki reagować na atak Jinx w różnorakim sensie, robiąc z pierwszego aktu jedną wielką scenę reaktywną. Na końcu jest też plot twist, który moim zdaniem jest oczywisty i wcale nie był mocny, a już na pewno nie bombowy. <laughs> Tak czy inaczej trzymam kciuki, żeby wszystko skleiło się w jedną wspaniałą całość na końcu. Żeby każdy wątek miał swój satysfakcjonujący koniec i żeby Viktor i Jayce dostali happy ending. Dziękuję.